Co się stało, Zuzia? Nie zamykaj oczu, Zuzia, wszystko będzie dobrze, tak? Nie zasypiaj. No ruszcie się i mi pomóżcie! Wszystko będzie dobrze.
Li, co robimy?
Zna ktoś pierwszą pomoc?
Będzie dobrze.
Można mieć alergię na...
Co?
Można mieć alergię na jabłka?
Yy, jak to było?
Ruszcie się, bo ona nie oddycha, no!
Czy jest na sali lekarz?
Mm, lekarz.
Ta lekarz jest... Yy, mam, mam, mam piętnaście uciśnięć.
E, trzydzieści.
Tak, trzydzieści, dobra, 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 trzydzieści.
A może to, może to co innego?
Dobra, Hanka.
Ym, te wdechy, wdechy.
Właśnie, yy, dwa, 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 wdechy, pamiętam, pamiętam, pamiętam.
Właśnie, te wdechy.
Nie no, to przecież nie może być alergia. Znacie kogoś, kto by był uczulony na...
Kto to robi?
Ja nie mogę, głowa mnie boli.
Ja nie chcę robić jej krzywdy, sorry.
To jabłko... Ono na pewno było zepsute.
Na mnie się nie patrzcie.
Czyli co?
No może zadzwonimy na pogotowie.
Tak, oni na pewno się lepiej znają od nas.
No to dzwońcie.
No, tak, wszyscy wiemy.
Dziewięć. Mam. E, dziewięć, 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 no tak. E.
Wiadomo.
No to kto dzwoni?
Już mówiłem, głowa.
Dobra, ja mogę wybrać, ale pff, ja tam nie rozmawiam.
No, jak dzwonimy po pizzę, to zawsze tak samo.
Super jesteście, super.
Hania, Hania, to nie moment na to, okej? Dobra.
Zna ktoś adres?
Dziewięć, dziewięć, dziewięć.
Daj mi to! No daj!
Zostaw to, no!
Spokojnie!
Oddaj mu!
Państwowe Ratownictwo Medyczne, słucham.